Siemanko, z tej strony kamerzysta kropka p l i dzisiaj y, byłem w Biedronce, słuchajcie, i kupiłem sobie trochę tam jedzenia taki tam i kupiłem sobie, słuchajcie, słodziaka. Tak on wygląda. Jest, to jest, jest jeżyk. Właśnie, tak on wygląda. A jakby co, to też zapamiętajcie zasubskrybować mojego kanału oraz, oraz Lordki Emilki Malinowskiej. Tak. Chcecie u niej następne filmiki u mnie, to zasubskrybujcie, dajcie lajki w górę i, i dajcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I dzisiaj przejdziemy do podsumowania tego, słuchajcie, słodziaka. Więc tak. Ma tutaj takie zielone oczka i taką buzę, a raczej nos w buzi, słuchajcie, patrzcie, tutaj jest jego nos, no dziwnie to wygląda. Nos, tutaj jakby to jest okrągły nos, jego w ogóle, i tutaj buzia w tym nosie, trochę dziwne. Ma tutaj białe i tutaj ma nóżki i takie fajne futerko biało-brązowe. Fajne do przytulania, słuchajcie. Słuchajcie, bardzo fajne ono jest. Bardzo fajne. Bardzo. Ale teraz przejdźmy do kolejnych rzeczy. Więc mamy oczywiście tutaj, słuchajcie, kole. Tak. Kole tutaj jest. Którą sobie wypiję. Dobra. Dobra, ja. Dobra, mamy tu. I mamy tutaj, słuchajcie, jeszcze mini. Takie groszki. I to, słuchajcie, jest na tyle. I ten słodziak jest fajny. Kosztują one pięćdziesiąt złotych. Czy wydaliście na takiego małego, fajnego słodziaka pięćdziesiąt złotych, słuchajcie?
Mogło ono jakieś dziesięć złotych kosztować, ale tyle, aż to ja nie wiem czemu. Ale jak chcecie za darmo słodziaka, to musicie aż sześćdziesiąt naklejek zbierać, a wiecie, na przykład zbieracie tyle i macie, idziecie do sklepu, a ich nie ma, bo coś chciałam kupić, miałam sześćdziesiąt naklejek, a świeżaków nie było, słuchajcie, dlatego nie wiem, czy warto, ale już warto za te pięćdziesiąt złotych, słuchajcie, kupić słodziaka. Bardzo. Czekajcie. Założymy mu, słuchajcie, może okulary. Patrzcie. Oto słodziak taki. Tylko muszę mu założyć okulary. O, prestiżowy słodziak, słuchajcie. Podobny, słuchajcie, do mnie. Słuchajcie, podobny. Tutaj niech sobie, słuchajcie, usiądzie. I będzie tak przez cały filmik. Lub nie. No dobra. No, bo w komentarzach Lordkie Milki pisaliście, że beka z tego kamerzysty, bo no ten film był jakby ten, czekajcie, ten jeden, że no jeden był, słuchajcie, ustawiony, niestety, tak, z tym, że, że się nachlałem i oblałem mnie wodą, ale tamten nie był ustawiony. I tak po pierwsze to tak, był jeden ten ustawiony właśnie, ustawiony, słuchajcie, film, taka prawda. Ustawiony był z tą wodą, gdy mnie oblewała. Jest godzina dwudziesta pierwsza, ileś lub dwudziesta druga. I dzisiaj właśnie o tej porze, słuchajcie, nagrywam. Nie wiem czemu, słuchajcie, ale o tej porze nagrywam. Tak, o tej porze, słuchajcie, nagrywam. Yy, tutaj też mam właśnie. I tak, zasubskrybujcie mój kanał Lordkie Milki. Dajcie łapki w górę, dzwoneczki i widzimy się jutro. Dlatego pa. Nie zapomnij o dzwoneczku i subskrypcji, pamiętaj. I lajku w górę. Siemanko i widzimy się jutro.